Na Żeraniu nastrój uroczysty. Załoga fabryki samochodów osobowych zgłasza dziś swoich kandydatów do Sejmu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Bolesław Bierut.
Pierwszym kandydatem całego narodu jest wielki budowniczy Polski Ludowej Bolesław Bierut. Z ogromnym entuzjazmem witają robotnicy nazwiska dalszych kandydatów: Konstantego Rokossowskiego, Jakuba Bermana, Władysława Wichy.
Kandydatem jest Konstanty Rokossowski. Piątym kandydatem naszym jest Antoni Tracikiewicz.
Swoje przywiązanie do władzy ludowej, towarzysze.
Przemawia kandydat na posła Antoni Tracikiewicz, dawny ślusarz, dziś naczelny dyrektor fabryki na Żeraniu.
Swoją zdecydowaną postawę do walki o pokój i socjalizm.
Henryk Wójcik to także stary robociarz. Dziś jest kierownikiem odlewni na Żeraniu.
I jeszcze raz dziękuję towarzyszom i wszystkim znajdującym się tutaj za pełne zaufanie. I przyrzekam, i dokąd mnie nogi będą nosić dla dobra ludzi pracy, dla pogłębienia tego, co my mamy, dla tej jasności, którą przed sobą widzimy, obiecuję, że będę uczciwie i sumiennie pracował.
Było to w poniedziałek ósmego września. Na Nowej Hucie od wczesnego ranka wrzala codzienna, wytężona praca. Wykonamy nasz plan na piętnaście dni przed terminem, zobowiązali się budowniczowie koksowni. Jest godzina ósma piętnaście. Nagle całą ogromną budowę zelektryzowała wiadomość. Przyjechał prezydent Bierut. Radośnie wita Nowa Huta pierwszego kandydata narodu na Sejm Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Prezydent rozpytuje troskliwie o warunki życia załogi i postępy budowy.
Gości oprowadza dyrektor naczelny Nowej Huty, inżynier Anioła. Młodzież Nowej Huty kolem otoczyła swego ukochanego nauczyciela. Zetempowiec Sylwester Kosma to jeden z czołowych przodowników Nowej Huty. Towarzyszu prezydencie, w imieniu budowniczych silowni melduję, że oddamy nasz obiekt na dwa tygodnie przed zaplanowanym terminem. Tysiące ludzi, którzy zdobyli w Nowej Hucie wykształcenie zawodowe i perspektywę lepszego życia, słuchają uważnie słów prezydenta. Naród liczy na was. P G R Grocholin w województwie poznańskim szczyci się wzorowo prowadzoną szkołą. Helena Uznańska jest nauczycielką nie tylko z zawodu, ale i z powołania. Wychowywanie młodzieży to jej największa radość. Jesteśmy na lekcji w klasie pierwszej. Nauczycielka i dzieci wspólnie układają plan pracy na najbliższy miesiąc. As. Słówko na pozór proste, a ile z tym trudności. Widzisz, Wacusiu, pióro trzeba trzymać mocniej w ręku. Cesia Dębska jest przodownicą, podobnie jak jej ojciec zatrudniony w miejscowym P G R-ze. Kto wykona dzienne zadanie, ten maluje cegielkę. Z cegielek rośnie dom. W ten sposób dzieci wdrażają się do planowej pracy i współzawodnictwa w postępach. Moja metoda daje dobre wyniki, powiedziała Helena Uznańska na ogólnopolskiej naradzie nauczycieli. Dzieci polubiły planowanie i robią szybsze postępy w nauce. Ze wszystkich stron kraju przybyli do Warszawy przodujący nauczyciele, by opowiedzieć o swej pracy i podzielić się zdobytym doświadczeniem. Bądźcie współtwórcami siły i szczęśliwego jutra naszego narodu, powiedział do zebranych premier Cyrankiewicz. Narada stała się manifestacją głębokiego przywiązania nauczycielstwa do władzy ludowej. W imieniu wszystkich dzieci polskich młodzież stolicy podziękowała nauczycielom za ich ofiarną pracę wychowawczą.
Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy. Wrzesień Starówki. Uprzątamy gruzy, zbieramy cegły, rozpoczynamy wielką ofensywę socjalistycznego budownictwa. Na czele ofensywy pierwszy budowniczy stolicy, towarzysz Bolesław Bierut. Ileż to czasu trzeba, by zbudować na takim rumowisku nowe stare miasto? Ile czasu? Niewiele. Już je widzimy. Już rośnie. Już jest prawie gotowe. Trasa W Z, krakowskie przedmieście, Nowy Świat, nowe dzielnice, które czarują pięknem swojej zabytkowej architektury. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Wrzesień Muranowa. Znów stoimy na zwalach gruzów, wybieramy zdatne do użytku cegły, budujemy nową dzielnicę Warszawy. Już ją zbudowaliśmy. Już tu mieszkają dziesiątki tysięcy warszawskich robotników. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. Wrzesień M D M-u. Znów przyszliśmy wszyscy z fabryk, biur i urzędów. Cały naród buduje swoją stolicę. W naszych czasach tylko krok dzieli marzenie od realizacji. Tak rośnie nowa, socjalistyczna Warszawa. I znów nadszedł warszawski wrzesień. Wrzesień roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego. Jak co roku stajemy wszyscy do pracy. Tym razem budujemy Park Kultury i Wypoczynku na Powiślu. Tu będziemy przychodzić po pracy, tu będziemy spacerować, bawić się i cieszyć pięknem, które wyrosło z naszego marzenia i naszego wysiłku. Miejscowość Łagów na ziemi lubuskiej jest letnią stolicą muzyki polskiej. Tu wypoczywają i pracują najwybitniejsi pedagodzy oraz młodzi muzycy wykonawcy. Rektor Drzewiecki i profesor Umińska wybrali się na przejażdżkę po jeziorze. Dziewiętnastoletni Adam Harasiewicz jest uczniem profesora Drzewieckiego.
Edwardem Sieją opiekuje się profesor Scheller z Katowic. O, trzeba uważać, profesorze, bo rybka ucieknie razem z przynętą. W pięknej sali rycerskiej Zamku Łagowskiego odbywa się przesłuchanie wiolinistów. Szykujemy polską ekipę na międzynarodowy konkurs skrzypcowy imienia Henryka Wieniawskiego. Oberek Bacewiczówny w wykonaniu Wandy Wiłkomirskiej. Pod troskliwą opieką ludowego państwa rosną i dojrzewają młode talenty muzyczne. Dziesięć lat temu Tkwarczeli było małą osadą górniczą w Gruzji. Dziś jest pięknym miastem wyposażonym w szerokie ulice, szkoły, szpitale i teatry. Kopalnie węgla są zmechanizowane i posiadają najnowocześniejsze urządzenia wentylacyjne. Nieopodal kopalni zbudowano domy wypoczynkowe dla górników. W pięknym zakątku Abchazji wyrosło miasto górników, które jest równocześnie uzdrowiskiem.
W okręgu włókienniczym Lille-Roubaix przestały dymić kominy fabryk. Jesteśmy bezrobotni. Ten napis na bramie jest tragicznym oskarżeniem ustroju. Precz z rządem Pineya! Precz z rządem, który ludzi pracy skazuje na bezdomną wegetację. Precz z rządem, który zamyka fabryki pracujące dla celów pokojowych. Precz z rządem wojny, bezrobocia i głodu. Pinay à la porte! Oto głos francuskiej klasy robotniczej. Chcemy żyć po ludzku, chcemy pracy i chleba, chcemy pokoju.